Niesamowity świat.
Auta!
Mieszanie.
Nie rozumiem.
No wiesz co?
Dwa na dziesięć.
Poza tym nie wiem, dlaczego bawicie się w zgadywanki zamiast po prostu spytać.
Co zrobiliśmy nie tak?
Możliwe, że pewien ktoś zapomniał czegoś zrobić.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
E, chyba jesteś nastawiona zbyt krytycznie. Nie możesz się złościć na kogoś, że czegoś zapomniał. Jeśli nie pamiętasz.
Cicho! A jak chcę powiedzieć cicho! Jak chcę powiedzieć cicho! Jak chcę powiedzieć ile?
Co?
Mi boli głowa.
Odpocznij sobie.
Nie! Ja nie żartuję.
O, ciekawa jestem, kto to może być? O, śpiewane życzenia!
Po co ci kapusta, kiedy takie usta mówią twoje imię? Taka seniorita, że ja nie mam pytań i to minie, minie. Pokazuję rogi, a do nieba nogi prawie jej sięgają. Daję ci pomysły, pobudzone zmysły, masz jak człowiek pająk.
Proszę bardzo.
Co? Impreza! Wiedziałam! Hurra! Wyjątkowy dzień! O!
Jesteś rozwinięty jak papier toaletowy.
Zaraz, więc naprawdę nic dla mnie nie przygotowaliście? O, okej.
Moje życie zmieniło się na lepsze.
No to fajnie.
Z mowy jej ciała wnioskuję, że jednak coś nie gra.
Tak, pakujcie się, bo będziemy musieli to odpokutować. Chyba że się domyślimy, o jakie zamieszanie chodziło.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every.
Gumball, gaś ogień!
Eee! Nie, nie! Ble, piosenkę! Skończ piosenkę!
Nie, ten ktoś powinien wiedzieć, dlaczego ten dzień jest dla mnie ważny.
Dlaczego powiedziałaś, żeby nie robić zamieszania, a teraz się złościsz, że nie robimy?
To tak mi się po prostu wymskło.
Eee, okej. A powiesz nam w końcu, co mamy świętować?
To jest apokalipsa.
Już się o to nie martw, kochanie.
Niech wszechświat się nad tobą zlituje.